Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Dziś Katowice odwiedza prezes Instytutu Pamięci Narodowej, pan dr Karol Nawrocki. Odwiedził także studio Radia eM. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie, panie redaktorze. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj w studiu z państwem.
I my się cieszymy. Jest pan od 3 miesięcy prezesem IPN-u, bo 23 lipca złożył pan przed Sejmem uroczyste ślubowanie. 3 miesiące minął, no 23 lipca, czyli za 3 dni będzie taka miesięcznica, można powiedzieć. Około 100 dni, no niedokładnie 100. Jakby pan podsumował ten pierwszy okres?
Z całą pewnością ten pierwszy okres daje mi możliwość poznania wszystkich oddziałów i pracowników Instytutu Pamięci Narodowej w terenie, a także w centrali. To jest bardzo ważne, żeby
Tu tylko dodam, że chwilę wcześniej był pan wiceprezesem IPN-u, także to nie...
Byłem przez moment wiceprezesem, wcześniej byłem dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, ale te pierwsze miesiące, właściwie okres do końca roku założyłem sobie, że będzie rodzajem analizy i stanu osobowego Instytutu Pamięci Narodowej i tych projektów, które należałoby z jednej strony wesprzeć, a z drugiej strony tych projektów, w które nie powinniśmy już inwestować sił, emocji i finansów, więc nazwałbym to ewaluacją nowego prezesa, która ma potrwać do końca roku, ale też jednak kładzeniem fundamentów pod pewne nowe rozwiązania.
Tak.
Powołaliśmy Biuro Nowych Technologii, chcąc nawiązać kontakt z najmłodszym pokoleniem i rozpoczęliśmy też nową współpracę z Komisją Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w tym kierunku, aby uchylić immunitety osobom orzekającym w stanie wojennym, prokuratorom i sędziom, więc wydaje mi się, że już udało się zarysować pewne nowe kierunki działań Instytutu Pamięci Narodowej.
Wydaje się, że za poprzedniej ekipy takim kluczowym, no jednym z kluczowych flagowych projektów były poszukiwania żołnierzy wyklętych, ich ciał, których do dziś nie znaleziono. To będzie utrzymane.
To się oczywiście nie zmieni, panie redaktorze, drodzy państwo. Poszukiwania miejsc pochówku żołnierzy podziemia antykomunistycznego i polskich bohaterów nadal będą jednym z bardzo ważnych działań, istotą właściwie działania Instytutu Pamięci Narodowej. Przypomnę tylko, że nasze Biuro Poszukiwań i Identyfikacji dzisiaj w Sztumie poszukuje Zdzisława Badochy Żelaznego. Niedawno udało się zidentyfikować Henryka Wieliczkę, Lufę, więc są to żołnierze 5. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej podkomendni Zygmunta Szendzielarza Łupaszki, też bliskiej mojemu sercu, bo pochodzę z Pomorza, a Łupaszko tam dotarł z 5. Wileńską Brygadą, także poszukiwanie miejsc pochówku żołnierzy niezłomnych, wyklętych będzie nadal istotą działania Instytutu Pamięci Narodowej.
To słówko jeszcze o stanie IPN-u na dziś, bo przez lata słyszeliśmy czasem no, głosy niechętnych polityków, być może tylko obliczone na pewne wrażenie, no ale były takie, że IPN trzeba zlikwidować. Czasem pracownicy IPN-u mówili, że obawiają się o swoje pensje i o to, czy pieniądze będą na utrzymanie. Jaka jest dzisiaj sytuacja IPN-u?
Instytut Pamięci Narodowej jest wyrazem polskiej suwerenności i niezależności w kontekście prowadzenia narracji historycznej, a więc daje możliwość Polakom opisywania tragicznej historii XX wieku w sposób suwerenny. Czekaliśmy na to przez większość XX wieku. Cieszyliśmy się wolnością w latach 1918-39, ale przez 50 lat do roku 89, od roku 39 Polacy nie mieli możliwości badań, niezależnych badań historycznych, publikowania tych badań czy poszukiwania polskich bohaterów. Więc Instytut Pamięci Narodowej jest wyrazem polskiej niepodległości w kontekście świadomości historycznej.
Ale ma środki i błogosławieństwo polityków?
Oczywiście, że tak. Dzisiaj Instytut Pamięci Narodowej jest ważną częścią infrastruktury państwa polskiego. Czujemy wsparcie i większości parlamentarnej, ale też środowisk politycznych, które nie są w koalicji rządzącej. Przypomnę tylko, że ja zostałem wybrany także głosami choćby Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale wsparcie rządowe dla Instytutu Pamięci Narodowej, wsparcie większości parlamentarnej, wsparcie Zjednoczonej Prawicy jest ogromne i liczę, że ono się utrzyma w kolejnych latach, ale liczymy też na zrozumienie dla działań Instytutu Pamięci Narodowej tych środowisk, które nie są dzisiaj w rządzie, bo Instytut jest ważny dla wszystkich Polaków i dla świadomości historycznej. Jesteśmy w Katowicach, panie redaktorze. No i tutaj jest piękny przykład. Jednak przystanek Historia Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach nosi imię Henryka Sławika, więc działacza lewicowego, socjalistycznego, a z drugiej strony ten sam Instytut Pamięci Narodowej w Katowicach dba o pamięć o jednym z ojców naszej niepodległości, o Wojciechu Korfantym, który był działaczem chrześcijańskiej demokracji, Ligi Narodowej. Więc jakby w tym całym zasięgu.
Pamięć narodowa obejmuje szerokie spektrum i o to chciałem zapytać, bo pan jest prezesem instytucji, która nazywa się Instytut Pamięci Narodowej, Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu.
Właśnie.
Który z elementów tej instytucji całej jest jakby najważniejszy dla pana dziś, albo może dla nas wszystkich? Zwłaszcza na tych dwóch słowach chciałem się skupić. Pamięć narodowa. Czy my ją musimy dzisiaj przede wszystkim przywracać, czy przede wszystkim utrwalać? Na jakim jesteśmy etapie?
No po 30 latach od początku transformacji ustrojowej jesteśmy już na etapie, w którym część prawdy historycznej, zasadnicza część została odkryta, więc działania Instytutu Pamięci Narodowej muszą iść w kierunku upowszechniania z jednej strony badań historycznych, a więc popularno-naukowych działań, projektów edukacyjnych, ale też upominania się o polską narrację w kontekście międzynarodowym.
No właśnie o to też chciałem zapytać, czy to do wewnątrz Polski, czy na zewnątrz najwięcej trzeba dzisiaj zrobić, jeśli chodzi o historię Polski?
Polityka pamięci czy polityka historyczna i w ogóle świadomość historyczna wymaga od nas z jednej strony działań wewnątrz naszego narodu, budowania świadomości historycznej wśród najmłodszych pokoleń, które w kolejnych dekadach będą elitami Polski. Nie da się budować wolnej Polski bez takiej refleksji historycznej. Ja nawet uważam, że drugie imię Polski to historia. Jesteśmy narodem głęboko związanym z historią, doświadczonym nie tylko w XX wieku, ale narodem, który ma ponad tysiącletnią historię, związaną zresztą z wartościami chrześcijańskimi. Więc z jednej strony to praca nad kolejnymi pokoleniami, z kolejnymi pokoleniami Polaków, ale z drugiej strony niestety, powiem jako historyk, historia dzisiaj staje się polem bitwy geopolitycznej, międzynarodowej, a więc Polska nie może tej bitwy odpuszczać i jesteśmy też zobowiązani jako Instytut Pamięci Narodowej do tego, aby podnosić kwestie historyczne na forach międzynarodowych, bowiem historia jest elementem nawet tego, co nazwać moglibyśmy soft power. Widzimy, że niektóre państwa budują swoją siłę także ekonomiczną w oparciu o historię, którą często, jak nasi choćby wschodni sąsiedzi, dekonstruują. My jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że wystarczy skutecznie mówić prawdę.
Pan wspomniał o tym, że musimy na arenie międzynarodowej nie poddać się, jeśli chodzi o historię. Żeby tak się stało, to na pewno też w dużym stopniu, a może w zasadniczym, młode pokolenie musi znać historię, bo to nie wystarczy, że politycy i dziennikarze, pisarze będą ją znać. I tu przeskoczę trochę do najnowszych trendów, może wrócimy za chwilę do tego, co się dzieje na Śląsku, ale państwo, pan mówił o tym na początku, powołali takie nowy pion czy nowe biuro, które ma się zajmować nowymi technologiami. Co to takiego?
To biuro, które będzie starało się przekładać na język nowych technologii, nie tylko będzie się starało, ale będzie to robiło, będzie przekładało na język nowych technologii dotychczasowe osiągnięcia Instytutu Pamięci Narodowej, osiągnięcia naukowe i edukacyjne. Będziemy wchodzić poprzez Biuro Nowych Technologii w poszerzoną rzeczywistość, wirtualną rzeczywistość. Być może w ciągu kilku lat uda się też stworzyć, mam taką wielką nadzieję, choć to jest proces skomplikowany, rodzaje sztucznej inteligencji, które będą opowiadać o wydarzeniach historycznych, hologramy postaci historycznych. To jest bardzo ambitny plan wejścia w przestrzeń, która wydaje się być naturalną dla młodego pokolenia i mówię to też jako ojciec trójki dzieci.
Czyli może być tak, że Korfantego spotkam na dworcu w Katowicach jak niczym żywego, a to będzie hologram?
Takie są nasze plany, panie redaktorze, drodzy państwo, żeby na krakowskim Przedmieściu móc spotkać Józefa Piłsudskiego czy Romana Dmowskiego, a Korfantego właśnie w Katowicach. Myślę, że wchodzimy w taką fazę i jesteśmy w takich czasach, w których historia musi być w miejscach wybieranych w sposób naturalny też przez młode pokolenia. My chcemy być wszędzie tam, gdzie jest choćby najmniejsza przestrzeń do opowieści historycznej.
Pan prezes wspomniał o Katowicach. No właśnie, akurat dzisiaj jest rocznica, 20 października 1921 Rada Ambasadorów Ligi Narodów zatwierdziła decyzję o podziale Górnego Śląska. Jakie jest znaczenie albo jaka specyfika pracy IPN-u na Śląsku, dla Śląska, opowieści o Śląsku?
A to rzeczywiście jest perspektywa rozciągająca się od powstań śląskich, od odzyskania przez Polskę niepodległości, dzielnej walki Ślązaków o to, aby być częścią Polski i Polski, żeby Śląsk był częścią II Rzeczpospolitej, bo Śląsk też decydował o suwerenności Polski w kontekście ekonomicznym przez całą II Rzeczpospolitą. O tym trzeba pamiętać, że ciężko byłoby wybudować Gdynię czy Centralny Okręg Przemysłowy bez Śląska, który to na skutek trzeciego powstania zwycięskiego śląskiego, którego część, ta najbardziej wartościowa pod względem przemysłowym, trafiła w granice II Rzeczpospolitej. Więc ta historia i specyfika Śląska rozciąga się od powstań do czasów Solidarności. Ja widzę taką klamrę, w której rzeczywiście Ślązacy bardzo chcą być częścią Polski. Bije tutaj na Śląsku serce Polski, a Polska nie wyobraża sobie życia bez Śląska i niezależnie od tego, czy rękę po polskość wyciąga żywioł niemiecki, czy niemiecki totalitaryzm w okresie II wojny światowej, czy sowiecki komunizm po roku 1945, to tutaj spotykamy ludzi, którzy mówią: Polska, Polska, nasze serca biją dla Polski i walczą o tę polskość.
I temu ma służyć między innymi program oznaczania tym znakiem pamięci Tobie Polsko grobów powstańczych na Śląsku.
No bo tak jak nasi bohaterowie narodowi poświęcali się dla Polski, tak dzisiaj Polska nie może, panie redaktorze, drodzy państwo, o nich zapomnieć, a Instytut Pamięci Narodowej w tej sferze pamięci wykonuje zadania państwa polskiego. Takie jest nasze zadanie, także nie możemy zapomnieć o tych, którzy dla biało-czerwonych barw byli gotowi poświęcić nawet swoje życie. To jest nasz obowiązek.
To na koniec zapytam, z czym będzie największa trudność czy wyzwanie w najbliższym czasie, jak pan sądzi, także na arenie międzynarodowej, czy poszukiwanie śladów ofiar katyńskich na Białorusi, czy wojna historyczna z Rosją, znaczy o historię, czy uświadamianie Zachodowi naszej roli. Widzi pan gdzieś jakiś taki szczególny obszar?
No to wszystko są skomplikowane.
Bo tam jeszcze Holokaust dochodzi, prawda, cała ta historia Polski.
To wszystkie z całą pewnością są skomplikowane tematy, które wymagają nie tylko wiedzy historycznej, takiej czystej wiedzy historycznej, ale też pewnego zmysłu dyplomatycznego i umiejętności z jednej strony budowania relacji z państwami, z którymi łączą nas wspólne historie, jak ze Stanami Zjednoczonymi, z Węgrami, czyli z naszymi naturalnymi przyjaciółmi, ale rozwiązywanie też trudnych sytuacji wokół tych spraw, które wspomniał pan redaktor, czy z Ukrainą, czy z Litwą. No, ja natomiast nie wyobrażam sobie takiego obiektywnego dialogu z Federacją Rosyjską wokół spraw historycznych, bowiem tamta narracja jest dekonstruowana w sposób bardzo agresywny, odległy od obiektywnych badań historycznych. Niestety zza wschodniej granicy płyną wokół wydarzeń historycznych czyste kłamstwa i też agresywna próba przesuwania cezury II wojny światowej, no ale my nadal powinniśmy mówić prawdę, publikować Publikować książki w językach kongresowych, w językach obcych i nie poddawać się w tej batalii o prawdę, o historię.
Bardzo dziękuję. Dr Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej, 3 miesiące temu objął urząd, a dziś odwiedza Radio eM. Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję, panie redaktorze, dziękuję słuchaczom Radia eM.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.